Żyjemy w jednym świecie, w jednej zamkniętej rzeczywistości i to, co wrzucimy tutaj do tego morza, czy do kosza na śmieci, czy do rzeki, gdziekolwiek do małej rzeki, do małego dopływu Bzury, to wszystko połączy się w jedno wielkie morze, w którym razem pływamy.
Generalnie chodzi o życie na Ziemi. I ja jestem tego częścią. Podziwiałam perfekcję, ale najważniejsze, dotykając natury, zanurzając się w naturze, obcując z naturą, doświadczałam zdrowia. W naturze najlepiej się regenerowałam i nadal tak jest. Czuję, że jestem jej nieodłącznym elementem i nie zaprzeczam temu. Podkreślam to.
Ekologię rozumiem jako dbanie o naszą planetę, o przyszłość naszej planety w celu zapewnienia przyszłym pokoleniom godnego życia, nie narażając ich na choroby takie jak uczulenia, czy wszelakie inne choroby, które są spowodowane rozpowszechnionym używaniem chemicznych środków, nawozów i tak dalej i tak dalej. Rozumiem też ekologię jako inny poziom relacji. Relacji na poziomie bardziej empatycznym i skierowanym na rozwiązania, które będą w zgodzie z nami samymi oraz naszą planetą. Ekologię rozumiem jako to połączenie między planetą, Matką Ziemią, a nami.
W moim pokoleniu nie używano słowa ekologia. Być może nawet nie rozumieliśmy jego znaczenia. Ale w procesie wychowania kształtowano w nas poczucie pewnego umiaru i oszczędnego gospodarowania dobrami tego świata.
Ekologia to jest część życia. Ekologia to jest taki element, który sprawia, że ludziom żyje się lepiej, że mogą oszczędzać, jeżeli to akurat ich motywuje, że mogą, mogą żyć zdrowiej, że życie jest przyjemniejsze, że jest wokół nas dużo przyrody, harmonii, że mamy czystsze środowisko i tak naprawdę dla mnie ekologia to jest lepsze życie.
Także cała ekologia, mi się wydaje, to jest dzisiaj tak naprawdę w dużej mierze uświadomienie człowiekowi, jak jest zależny od środowiska, jak środowisko jest zależne od niego i mam nadzieję przyczyni się to do no, coraz szerszego, coraz szerszej reakcji na to, co zachodzi z naszym klimatem.
Moim zdaniem ekologia domaga się od nas przede wszystkim zrozumienia zależności między różnymi organizmami żywymi, między człowiekiem, roślinami, zwierzętami a planetą. Takim uzupełnieniem ekologii jest ochrona środowiska, którą się zajmuję, bo kiedy już to zrozumiemy, jak silny wpływ ma człowiek na cały otaczający świat, powinien też poczuć odpowiedzialność, że okazuje się, że, że świat, z którego pochodzimy, jest od nas znacznie słabszy i powinniśmy poważnie zająć się właśnie ochroną środowiska.
Ekologia to taka dziedzina mówiąca o połączeniach między światem roślin, zwierząt, minerałów, o ich funkcjonowaniu, wzajemnych zależnościach i o tym, że właściwie bez siebie nawzajem Te światy nie mogłyby istnieć. I tak samo bez tych światów nie mógłby istnieć człowiek. I człowiek chyba nie do końca sobie jeszcze tego uświadamia, nie dostrzega i eksploatuje zasoby, wykorzystując je w sposób nieograniczony.
Jestem przekonana i widzę to w wielu, wielu miejscach i w wielu zachowaniach, że marnujemy zbyt wiele. Marnotrawimy wiele przez e, konsumpcjonizm, przez e, bezmyślność i czasami brak edukacji również. I zdecydowanie odeszliśmy zbyt daleko od natury. Straciliśmy więź z naturą i trudno jest nam określić, skąd pochodzą rzeczy, które, które znajdują się w naszym domu. Trudno jest nam określić, jak dużym nakładem są one produkowane i jednocześnie jak ich zużycie może wpływać na zanieczyszczenie środowiska. Więc w ekologii, powiedziałabym, chodzi o to, żeby wrócić do korzeni, wrócić do naszych zachowań sprzed wielu, wielu lat.
Że im jest nas więcej i im bardziej mówimy jednym głosem, tym nasz głos ma większe znaczenie. Bo bardzo często, gdy myślimy o ekologii, o przyrodzie, o klimacie, to wydaje nam się dość to abstrakcyjne, dość odległe. Póki nie wyschnie nam na przykład studnia, z której pijemy wodę, to tak naprawdę włączamy klimatyzację latem i nie zastanawiamy się nad tym.
Ale tak w rzeczywistości to jesteśmy bardzo silnie ze sobą powiązani. To jest jeden wielki organizm i gdzieś tam rzeczywiście tną drzewa bądź wypalają drzewa, żebyśmy my, kraje zamożne, mogli jeść mięso. Albo gdzieś tam powstają uprawy monokulturowe, żebyśmy my, kraje zamożne, mieli olej palmowy. I podobnie na przykład ryby, wyławiają ryby, żebyśmy my mieli co jeść na obiad.
Mam wpływ. Czasem nawet nie wiem, że mam wpływ na kogoś innego.
Większość gatunków, które są teraz na Ziemi, to są właśnie zwierzęta i rośliny, które są zużywane pod uprawę i pod e, konsumpcję. Nie możemy dywagować więcej. Każdy może zacząć od swoich, od swoich zachowań. I w pierwszej kolejności uważam, że należałoby zmienić swoje nawyki żywieniowe. I to już. Nie dość, że marnujemy zbyt dużo jedzenia, to też jemy za dużo mięsa. Produkcja mięsa jest jednym z głównych czynników, dla którego giną lasy, dla którego są one zmieniane w pola uprawne i wyprodukowanie kilograma mięsa pochłania setki metrów sześciennych wody. Nie możemy już sobie na to pozwolić. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wyrzucać mięso.
Fakty mówią same za siebie, że jeżeli ograniczamy mięso, to, to również ograniczamy skażenie środowiska, ograniczamy wyrąb lasów, bo jednak rośliny mogą to samo pole, jeżeli uprawiamy rośliny, może wykarmić tak kilkakrotnie więcej osób, niż jeżeli jemy mięso i po prostu zużywamy to rolnictwo na paszę dla zwierząt. Więc Widzę pozytywną zmianę w Polsce szczególnie, że jest nas bardzo dużo, że jak na początku wege to było po prostu jakieś dziwactwo i minimum, to obecnie jest to kilka procent naszego społeczeństwa, nawet chyba teraz jest około piętnaście procent i około czterdzieści do pięćdziesięciu procent osób, które ograniczają mięso, więc dla mnie to jest pozytywna zmiana, taka ekosystemowo odpowiedzialna.
Ja bym chciała przekazać to, żeby zacząć od siebie, e, zacząć od małej zmiany, spróbować sobie zrobić challenge bezmięsny i zobaczyć, jak świetnie dieta może wpłynąć na nas samych, dieta bezmięsna, i jak dużo wtedy możemy zrobić zmian e, na całym świecie. Jak zacząć od siebie i potem zarażać tym e, pomysłem innych.
Chciałybyśmy też powiedzieć, tak jak Zosia powiedziała o diecie roślinnej, nie podtrzymujmy i nie promujmy albo po prostu nie kupujmy mięsa z hodowli przemysłowej. Dbajmy o dobrostan zwierząt. Zwierzęta muszą, tak jak my ludzie, doświadczać słońca, zieleni i powietrza. Jeżeli już musicie zjeść mięso, to zobaczcie, skąd ono pochodzi, w jakich warunkach żyją zwierzęta. Ale oczywiście my Wam radzimy, żebyście zrezygnowali całkowicie z mięsa i jedli po prostu bardzo dużo roślin. Jest ich wokół nas naprawdę dużo.